Najdłuższy turnus. Małgosia.
Państwo zorganizowało mi kolonię z najdłuższym możliwym turnusem. Gdy będę miała okazję powiedzieć to zdanie na żywo, dowiem się, na czym polega zjawisko określane jako panika tłumu. Wszyscy będą przede mną spierdzielali szybciej niż pewne plemię, które zagania jelenie na śmierć. No okej, możecie uciekać i zadeptywać się nawet na śmierć, bo więcej już mi nie dołożą. A organizator tej imprezy to w końcu ja. Jeżeli 100 osób zadepcze plus minus 15, to jako że w hurcie, to może dostaną w rabacie kilka lat mniej niż ja. Żaden sędzia nie zaryzykuje więc wypuścić mnie na przedterminowe warunkowe zwolnienie. Ale na szczęście poznałam ostatnio fajnego weterynarza z kliniki na Tarchominie. Brał udział w akcji usypiania tygrysa, który uciekł z cyrku parę lat temu. Może w razie potrzeby takiej bestii jak ja również strzeliłby w dupsko strzałką usypiającą. A że dupsko mam duże, to trafić łatwo. Sądzę, że jest to jedyny argument, który może przekonać prokuraturę. No innych nie mam. Poza tym, niby jak mam się ustosunkować do hasła odległy koniec kary? Przecież nikt nie jest jasnowidzem, żeby przewidzieć, kiedy się umrze. Gdybym chociaż miała telefon, to przekręciłabym do wróżbity Macieja. Ale nic z tego, bo tylko z budki mogę dzwonić, do tego przez 5 minut. To zanim przebrnęłabym przez powitania, już musiałabym się rozłączyć i przez to ni chuja się nie dowiem o terminie mojej śmierci. No ewentualnie, jeżeli ktoś zna sposób, żeby cofnąć się w czasie, to bardzo proszę, żeby dał mi znać, to skorzystam. Tylko nie róbcie sobie ze mnie jaj i nie przenieście mnie na Titanica ani do Dallas w 63 roku, bo jak mi jeszcze doklepią zatopienie tej łajby albo zastrzelenie Kennedy'ego, to się w życiu nie wykaraskam.
Projekt Czy w więzieniu może być śmiesznie jest zrealizowany przez Fundację Dom Kultury dzięki dofinansowaniu ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Ojczysty – dodaj do ulubionych.